Śniadanko na Florydzie. Już tu jest ciepło. Tam jak mówiłem, to nie dla mnie, tam już jest zimno. A wydaje mi się, że tam też jest ciepło. No to nie. Te dwa dni i będę nurkował. Nie wiem, który ja już raz jadę przez tą miejscowość, ale to ładnie. A tu idzie przebieraniec, bo dzisiaj jest Halloween.
Hello, sweet grief. I know you will be the death of me. Feel like I'm running after ecstasy. I am drowning in an endless sea. Hello, old friend. It's a misery that knows no everything I can to make sure.
I następny stan. No i to już nie będę mówił.
I wish that I did not know where our broken lovers go. I wish that my heart was made of stone. Yeah, if I was bulletproof, I love you black and blue. If I was solid like you, if I had a diamond heart, oh, oh.
Floryda od razu inaczej.
If I was unbreakable, if I had a diamond heart, oh, oh. You shoot me with a gun to go. If I was unbreakable, I'd walk straight through the bullet, and like a tulip, you had a foolish. Never mind the voices, into the fire, bring through the wire, give you what I got. If I was straight through the dagger, never break the pattern, diamond for shatter, beautiful and battered, into the voice, cry in my ocean, give you what I got. Goodbye so long, I don't know if this is right or wrong. I might give it up where I belong, 'cause every station's playing our song. Goodbye, my love.
Tutaj zakręciłem, bo tu zobaczyłem ładne kolory domów. To muszę trochę bliżej i zobaczyć szczegółowo.
I wish that I did not
Jestem bliżej tych domków, ale kolory bomba.
that my heart was made of stone.
Stoją na palach, bo przez drogę jest morze.
I love you black and blue. If I was solid like you, if I had a
A tu jestem z drugiej strony.
heart, I'd give you all my love.
Ale ładne domki.
Unbreakable. If I had a diamond heart, oh, you shoot me with a gun to go. If I was unbreakable, I'd walk straight through the bullet and like a tulip, you had a foolish. Never mind the voices, into the fire, bring through the wire, give you all I got.
Czy te kolorowe domki nie były ładne? Bardzo ładne. No to w takim razie muszę energia.
Give you all I got. If I had a diamond heart.
Mhm.
No na Florydzie, a tu na północy jestem, no i, i jada tutaj o. Aligator zabity. No jakby był świeży, to bym go wziął na grilla, bo dzisiaj robiłem grilla steaka, bym wolał jego. On nie jest świeży.
A tutaj nie ma wody, a tam gdzieś jakieś, ja wiem, ruch moczadła i tam, jakby ktoś tam wszedł, to by dziabnął. A to to z tych młodych. No to w takim razie mam coś nowego. Japan. Dobre. No nie będę mówił, gdzie jestem, to już dzień ostatni na plaży. Mało ludzi, bo duże fale. A po co mi więcej ludzi? A na obiad mam kaczkę. To znaczy nogi kaczki. dwadzieścia minut i jest gotowe. To ta wycieczka tak wygląda. Zielonym kolorem, bo tym pomarańczowym to było tamtego roku. To przejechałem tyle. A zielonym przejechałem w tym roku tyle. Tu Nowy Orlean, tu Teksas, blisko Dallas. Tu jechałem i tu te balony, miasto Albuquerque i z powrotem. Potem tu i tu i to. No to ta podróż półtora miesiąca, przejechałem sześć tysięcy mil, to dziesięć tysięcy kilometrów, ale przejechałem w innych latach osiemnaście i dwadzieścia czasami przejeżdżałem w koło Ameryki. Teraz lecę Air France do Ladegol i do Warszawy.